Ziemia Narukami nie zmieniała się przez wieki. W głębi miasta znajduje się siedziba samej Raiden Shogun. Spogląda na tych pełnych radości czy wypełnionych goryczą i świat, który trwa w kompletnej nietrwałości. Jej srogie burze panują nad niestałością. Pospolite żale czy drobne ambicje, wszystkie znikają jak mgła, lecz Shogun dąży do jednego – wolnej i trwałej wieczności.
Tylko wieczność może nas zbliżyć do praw boskich. Błyskawice grzmią, nawet gdy na świat zapada zmrok. Fantazja może istnieć wyłącznie z fundamentalną rzeczywistością. Rzeczywistość to niezmienność istniejąca w głębi iluzji. To jest wieczność. Odejdź w zapomnienie! Wschodzące słońce, uszyte z włókien marzeń, zajdzie z końcem dnia.